Dzień dobry, pozwólcie Państwo, że przedstawię mojego rozmówcę. Aktor, reżyser, publicysta, pedagog, poeta. Poeta powiedziałem na końcu, dlatego że poezja nas tutaj przywiodła, a ściślej ostatni tomik poezji, Cygańska bajka. Dziękuję Ci, Henryku, że zgodziłeś się na tę rozmowę. Mówię, jesteśmy po imieniu, nie będziemy udawać, że nie. Studiowaliśmy na Wydziale Aktorskim Krakowskiej PWST przez 4 lata, 79-83.
Dziękuję za to zaproszenie. Dobry wieczór, czy dzień dobry. Chciałbym zacząć właśnie może od tych obrazów z dzieciństwa, bo one tworzą jakby to, co ja piszę, szczególnie Cygańska bajka, bo to są wszelkiego rodzaju relacje do Cyganów, którzy w moim rodzinnym mieście, gdzie się urodziłem na Pomorzu, w Szczecinku, ja ich spotykałem w różnego rodzaju, już mówiłem to też w paru wywiadach, w różnego rodzaju sytuacjach. To się zaczyna od dziecka, które gdzieś to kilkuletnie dziecko stoi i nagle widzi, wiesz, dwa konie ciągnące przyczepy, jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą. I po prostu Cyganie gdzieś jadą tą asfaltową, znaczy bazaltową kostką, którą Niemcy wyłożyli tę uliczkę, wszystko gdzieś trzeszczy, bo przed nimi jedzie duży traktor, który <laughs> nie ma żadnych opon, tylko metalowe koła. <laughs> Gdzieś wali. Oni jadą za nim, potem gdzieś pojechali w innym kierunku. Ja mówię, to są jakieś wspomnienia z dzieciństwa, ja stoję z jakimś lizakiem czy lemoniadą w proszku w ręku i po prostu patrzę na ten jakiś zaczarowany trochę świat tych Cyganów, którzy się potem gdzieś rozłożą taborem nad jeziorem, jest mnóstwo jezior tam naokoło, piękna kraina. Ja dużo lasów, więc mogli tam, wiesz, zapalić ognisko i tak dalej. Zawsze to jakaś było owiane tajemnicą. Potem, jak już kiedyś też gdzieś opowiedziałem, to są rozmowy i spotkania mojej babki Pauliny z cygankami, które prosiły ją o pomoc w uszyciu sukienki, o skrojeniu materiału. Ona rysowała tymi, tam się już ta magia zaczyna, tą kredą i wiesz, kredą i mydłem tajemnicze znaki, jak ja to piszę w którymś tekście, wiesz, na materiałach tych cyganek, jak również na materiałach jakichś naszych sąsiadek, bo ona była znakomitą krawcową. Ten dźwięk, wiesz, nożyc, które kroiły ten materiał, to jest coś, co siedzi, wiesz, w moim uchu do dzisiaj. I tam są właśnie te pierwsze spotkania, potem jakiś rynek, targ, jak się mówi, o wtorki, piątki, cyganie na rynku, Sprzedający jakieś rzeczy, cyganki też się również pojawiały, gdzieś zachodziły, a się bardzo lubiły z moją babcią. A potem, jak już też gdzieś wspominałem, to zafascynowanie Gabriel Garcia Marquez, 100 lat samotności, tam jest ta wędrówka Cyganów do Ameryki, w Ameryce Południowej, którzy nagle przywieźli coś znowu objawionego, czyli lód, których ludzie nie widzieli tego lodu przedtem. Czyli ta magia jakby za nimi się ciągnie cały czas. To są te opowieści w Badenie Winterbergi, gdzie ich spotkałem, ale były to już nowoczesne, wiesz, przyczepy, nowoczesne Mercedesy, nowoczesne samochody marki Opel i te konie dawne zostały <laughs> zamienione na mechaniczne konie samochodów, które ciągnęły te ich przyczepy. To też inne. Oczywiście w Krakowie, pamiętasz, byliśmy nieraz w jakimś miejscu, czy w jakiejś kafeterii, czy w jakiejś... I nagle wchodziła grupa Cyganów, którzy wnosili Kororo, czyli Stefana, który już potem przy końcu nie miał dwóch nóg amputowane. I gdzieś grali, wiesz, umilali czas ludziom, którzy tam siedzieli, gdzieś ciągnęli tę taką jakąś fajny ton muzyki cygańskiej. Tego jest dużo, tych spotkań różnego rodzaju, jest ich dużo i tam w Szczecinku jest Stowarzyszenie Romów Polskich też, nie? I tam ja miałem trochę z nimi różnego rodzaju styczności, zawsze wszystko w pozytywnym jakby duchu i to są bardzo miłe wspomnienia różnego rodzaju. Czasami jest to zafascynowanie, nie? I tam gdzieś te pierwsze bajki się zaczynają, bo tam w tym moim pierwszym tomiku jest takie wejście znowu moje na strych, którego pilnuje jak jakiś cerber, pilnuje czarny kot. Ja mam 4-5 lat, próbuję tam wejść, jakiś magiczny świat znowu, z którego potem z małego okienka jakby nagle widzę całe niebo. Jakby to całe niebo jest gdzieś tam, wiesz. Takie jakby się stamtąd moje pisanie zaczynało. Od tej wędrówki tego chłopca, który wszedł po schodach, taką klapę podniosłem i wszedłem na strych. Tam też magiczny świat na tym strychu. Tam się gdzieś to dzieciństwo się jakby gdzieś zaczynało. A to są takie dosyć ciekawskie ziemie też, bo to były Niemcy, tam byli przed II wojną światową, potem poszli w kierunku, wiesz, Rosji, potem wracali, potem Rosjanie do Berlina, potem wracali, a potem zostali, nie wyszli. Tam się dużo historii się gdzieś pojawiło i to jest w relacji również, tu chciałbym powiedzieć, ileś lat temu któryś z biskupów pomorskich ufundował jakby klasztor karmelitanek, żeby przemodlić zło na tym terenie. Jeden z moich tekstów w tej chwili w tej cygańskiej bajce jest jakby, tam jest tytuł Przemodlić zło, ale to zło, które już gdzieś panuje i to panuje od lat na całym świecie, w tym czy w innym kraju, gdzie toczą się jakieś wojny, wiesz, i tak dalej. To jest wszystko gdzieś z pozycji jakichś obrazów, pamięci, tworzą się jakieś magiczne byty, albo nagle pamięć, która została, zostaje na nowo uruchomiona. Również ta dziecięca, czy młodzieńcza, czy później zostaje jakby na nowo uruchomiona poprzez słowo. A w związku z tym, że odpowiadam za każde słowo, które napisałem, ja niczego nie wymyślam, tylko opowiadam historię, ale jeszcze jakby raz. Służy mi to, wiesz, czasami jest to zdjęcie, czasami jest to jakaś zakodowana pamięć, ona nagle ożywa i można ją jeszcze użyć do definiowania, odkrywania, zobaczenia świata jeszcze raz poprzez tę pamięć.
To ja...
Nasz wspólny tutaj, bardzo znany w Krakowie i na świecie, na całym świecie, słynny twórca, również artysta, malarz, reżyser, wspaniały Tadeusz Kantor. A jak na przykład się zaczynało przedstawienie Wielopole, Wielopole, z którego pisałem pracę magisterską, bracia Janiccy wpadali na scenę i mówili, a okno było tutaj. Nie, nie, okno było tam. Tak się Wielopole zaczyna. Nie? Czyli jest jakby, jego cała twórczość jest też jakby osadzona w tym Wielopolu na przykład, czy w tej Umarłej klasie, czy jego przedstawieniach. I to gdzieś my jako aktorzy, bo my znowu <laughs> jesteśmy inną jeszcze rodzaju cyganerią, my też mamy swoje wędrówki. Dzięki nam, aktorom, ten teatr jakby przetrwał poprzez wieki średnie. Jest taka cudowna scena w jednym z najlepszych filmów XX wieku, Siódma pieczęć Bergmana, kiedy tu gdzieś panuje tam choroby, gdzieś idą, muzyka, biczują się mnisi, a ta cała, wiesz, czarna ospa i tak dalej. I nagle grupa aktorów z małym dzieckiem jakby się wymyka tej śmierci. Widzimy przecudowny obraz Bergmana, czyli śmierć, taki dans macabre, czyli prowadzi z tą kosą ludzi za rękę, a oni tu z tym dzieckiem jakby się wymykają z tej krainy śmierci. I tu Bergman mówi, jest jakaś nadzieja, jest jakieś coś, urodził się nowy człowiek, mały człowiek na tej ziemi i oni gdzieś wyjeżdżają, ale to są również aktorzy, którzy gdzieś tam znowu pojadą i zaczną, prawie jak ci cyganie na tym wozem uciekają. I my przecież o to ocalenie chodzi cały czas. Cały czas o to ocalenie chodzi, bo my aktorzy, jeżeli <laughs> robimy coś w imię <laughs> pewnych wartości teatru, to o tym mówimy. Mówimy o tych wszystkich uczuciach, mówimy o miłości, mówimy wiesz, mówimy o śmierci, mówimy o życiu, mówimy o różnego rodzaju rzeczach, które nas spotykają. Nie? I to idzie, mówię, od dzieciństwa poprzez, wiesz, ty kiedyś też to nie tak dawno, żeśmy coś szliśmy, rozmawiali Wspomniałeś Stachurę, nie? Że wędrówką jedną życia jest człowiek, a ta wędrówka jest ciągle w nas. A oni w tej książce, w tej cygańskiej bajce jakby są też takim motorem, który napędza świat. Są różnego rodzaju metafory, które się tu pojawiają. Ja mówię w pewnym momencie, że cyganka stoi za rogiem mojego domu. Tak jakbym <laughs> powiedział, że jakby się tam wychowałem, że ona jest tu mnie bardzo blisko. Nie? Że to są... Przypomina mi się jakaś książka, którą czytałem ileś lat temu na temat francuskich i belgijskich cyganów, ich wędrówki i o tym, jak młodzi chłopcy leżą na plecach w lipcu czy gdzieś tam w sierpniu, gdzie jest bardzo gorąco i patrzą na niebo. Taki rytuał. Patrzą na niebo, które jest całe roziskrzone tymi gwiazdami, <laughs> wiesz, tym wszystkim, tak jakby szukali tam swojej drogi. Tam jest ten wielki wóz, czy mały, ale również jakby ich jakiś świat, czy jakieś szukanie tej gwiazdy, jakieś, wiesz, odnalezienia czegoś.
Czyli nie tylko elementarz <clears throat> Falskiego potrafi być piękny i inspirujący.
No, no.
Cieszy mnie jedna rzecz, bardzo mnie cieszy. W twoich rzeczach pamięć, do której się odwołujesz, to jest pamięć niezwyczajna. Pamięć zwykle kojarzy się z pamiętnikiem, z kroniką, z pajęczyną, z kurzem, z sepią, a twoja pamięć pulsuje, twoja pamięć żyje. Twoja pamięć sprawia, że nie odkłada się wiersza na półkę i zapomina, bo jest to niemożliwe po prostu.
Czyli jak idziesz po prostu do tej sekwencji, nie ma znaczenia, w którym to roku było twojego życia i tak dalej, do sekwencji pamięci, jeżeli teraz ją jakby uruchamiasz, to po to, żeby znowu przy jej pomocy zdefiniować jakby ten świat, który teraz tutaj istnieje. Jeżeli ja idę do tekstu na przykład, to tak samo z literaturą przeczytam, idę do tekstu Bertolda Brechta, Matka Courage, Mutter Courage. Jeżeli idę do niego i ja teraz piszę tę współczesną Matkę Courage, która jest pełna tych wszystkich wojen, które przez setki lat gdzieś, ona u mnie się staje jakby symbolem i wędrówki, i jakby odczytania tej naszego losu, tej egzystencji i ta w pewnym momencie mówi, że Cyganie uważają ją za swoją. Ona się nie musi o nic martwić, bo ona jest jakby jedną z nich w tej swojej wędrówce i tak dalej, i tak dalej. Także to są takie, tak samo jest z różnego rodzaju innymi, bardziej intymnymi czy innymi sekwencjami tej pamięci, wiesz, z przeszłości, nie? I ona jakby jest uruchamiana i staje się jakby realna, staje się rzeczywistością jeszcze raz i odkrywającą jakby obecny czas, w którym my żyjemy. I do tego ona nam służy. Ona jest blisko takich pojęć jak tożsamość, jak identyfikacja, jak jakaś moralność, jakiś poczucie kraju, z którego się idzie i tak dalej. Ta pamięć jest bliska. Ona musi być, tego nie można wyrzucić, bo nie ma czym tego zastąpić. Bo nie ma czym tego zastąpić. Pustym frazesem z tego nic nie będzie.
Studiowaliśmy w latach 79-84. A propos pamięci, której nie można zastąpić, która się nie da zastąpić, której się nie powinno zastępywać. 79-84 to jakby cztery epoki, 4 lata i cztery epoki. 79 Gierek, 80 Solidarność, 81 stan wojenny i 82, kiedyś szukałem nazwy, draństwo. Tak krótko, <laughs> tak króciutko. I
No i oczywiście dwie wizyty papieża, to trzeba to powiedzieć.
więc właśnie to cztery epoki.
79, 83.
To cztery epoki.
Dwa razy, to były jego pierwsze dwie wizyty. Także
Rozmawiamy o poezji i już wtedy, będąc studentem, pamiętam, przyszli starsi koledzy namawiać nas jako rok. Nie personalnie, ale jako rok, żebyśmy się zapisywali do SZSP. Nie namówili nikogo. A ty już wtedy, Henryku, knułeś z... <laughs> Dobre słowo, knułeś z wydawnictwem podziemnym Krzyża Nowohuckiego, gdzie złożyłeś swój debiutancki tomik poezji. I gdyby nie Jaruzelski i jego banda, to ten debiut twój miałby miejsce w wydawnictwie Krzyż Nowohucki w 81 albo drugim roku.
to tak było początek 82 prawdopodobnie.
Czyli debiut, którego nie było. Już wtedy szedłeś pod prąd. Teraz też mówisz w sposób niemodny.
<laughs> No, proszę, w sposób niemodny, tak?
Teraz też mówisz w sposób niemodny. No, nie znalazłem w twoich słowach strachu czy zażenowania kolorem biało-czerwonym.
O nie, tego nie ma. Tego nie ma, to trzeba by trochę obudzić tych niektórych, którzy próbują. Teraz było święto narodowe w Stanach Zjednoczonych, tak? Jest święto niepodległości 4 lipca. Na każdym domu prawie są, wiesz, jedna albo nawet czasami dwie z przodu i z tyłu flagi amerykańskie. Dzieci chodzą, wiesz, z flagami, ludzie idą, czy idą na piknik, czy idą na jakiś pochód, czy na jakiś marsz. Tego jest wszędzie pełno, ale nikt nie mówi, że to są flagi faszystowskie. Więc jeżeli ktoś tutaj <laughs> próbuje coś powiedzieć na temat rodziny, która idzie z dwójką dzieci, a jeszcze dziadkowie idą razem i trzymają polską flagę w ręku, to kto tu mi może coś powiedzieć na ten temat?
No, taki jeden polityk, proszę pana, wytoczył ze swojej głowy Myśl, bo nie powiem, że ta myśl się zrodziła, bo to zbyt piękne słowo.
Że tam...
Wytoczył ze swojej głowy myśl, że polskość to nienormalność.
No to właśnie co mówiłem teraz, Andrzej, w wywiadzie tym, który był w Tygodniku Nowohuckim. Ja o tym mówiłem, nienormalnością jest mówienie o tym, że to jest nienormalność. To nie ma. Co trzeba jeszcze raz powtórzę, bo ja udzieliłem kilka wywiadów w ciągu ostatnich kilku dni też, to się powtarzam, ale nie będę zmieniał <laughs> historii, bo to jest moje życie, tak? W związku z tym mogę to powtórzyć. W związku z tym, w sensie tego, co opowiadałem w paru innych, czyli wiesz, jak myślimy o naszych wspaniałych profesorach krakowskiej szkoły, czy myślimy o Kantorze w 1941 roku z narażeniem życia, robienie, wiesz, przedstawień teatralnych, inscenizacji, teatr Kotlarczyka, to trzeba powtarzać wszem i wobec, bo tak się czasami wydaje, że parę osób zapomniało o tym. I wiesz, i tam wychowało się no, kupę paru naszych wspaniałych profesorów, pani Kwiatkowska, profesor Kwiatkowska, profesor Michałowska, no oczywiście grupę, znaczy w tej grupie, przepraszam, członkiem tej grupy był Karol Wojtyła, nie? Późniejszy papież. Czyli co? A co oni robili wtedy z narażeniem życia? Próbowali uratować język polski, polskość, wiedzę, literaturę i teatr. I to przynajmniej tyle. I to było, wiesz, w trakcie, kiedy tu gdzieś mordowano, wywożono do obozu koncentracyjnego, czy robiono różnego rodzaju inne zbrodnie.
Bronili słowa, dawali słowo.
Tak jest.
Taki synonim piękny zlepek.
Tak.
Daje słowo.
No.
Słowo daje.
Tak. I to jest, i oni to robili, potem oni jakby, wiesz, w tej szkole, która uważam dalej ten model szkoły teatralnej PWST za fantastyczny, przynajmniej z tego, co myśmy odebrali, czyli jest ta relacja mistrz i uczeń. To, co było, pamiętasz, nie było za dużo książek takich na tym, tam w Ameryce za chwilę wychodzi jakaś książka, to niekoniecznie musi być taka dobra. Oczywiście są dobre też. Tylko mówię, wtedy była ta relacja mistrz-uczeń i człowiek potem jak wyjechałem gdzieś, wiesz, zacząłem coś robić, reżyserować, nagle ja mówię, Boże, jak ja dużo wiem, ile oni mnie nauczyli, jak ja dużo wiem. Ja mogę wejść na scenę, pokazać. Ja mogę zrobić to rolę taką, taką rolę, mogę popracować z aktorem, wiesz, otworzyć i tak dalej. I wiesz, i to jest to. Oni, wiesz, nam tyle dali na tę przyszłość, na tę drogę teatralną i było ich, wiesz, kilkoro takich, że do końca życia będziemy ich pamiętać, będziemy wspominać. I wiesz, i tutaj to bym chciał powiedzieć, wiesz, tu nie będzie ktoś mówił, że Konrad Swinarski to jest jakiś zły reżyser, że no nie wiadomo, kto to jest, że Jerzy Jarocki to jest, przebadajmy go, Jerzy Jarocki.
Przebadajmy go, przebadajmy go.
Wy wszyscy, co tak mówicie, to możecie po prostu No tu się nie będę kończył tego <laughs> zdania, ale co robił mistrz Jarocki, co robił Konrad Swinarski, następny mistrz, co robili, wiesz, Andrzej Wajda, co oni robili w teatrze polskim. To jest historia polskiego teatru, tego nie wolno dotykać chamskimi rękami i oskarżać tych ludzi o jakieś inne historie nieartystyczne i tak dalej, i tak dalej.
Henryku, wracamy do poezji.
No, to...
Wracamy do poezji. Chociaż to, o czym mówimy w tej chwili, to też w pewnym sensie jest poetyckie. Wracamy do poezji. Jedno się nie zmieniło w tym, co mówisz, w tym, co robisz. Wracamy do poezji. To wszystko jest naładowane emocjami. Twoje wiersze są po prostu, inaczej to powiem. Kiedyś na zajęcia teatralne jeden z profesorów bardzo znanych, znakomitych, przyniósł Mozarta, słuchamy pół godziny, godzinę, pyta się i co, i co, i co, i co. No i różnie, a świetnie. No. I on na koniec powiedział, że przyniosłem tę muzykę, ponieważ chciałem, żebyście spróbowali znaleźć w tej muzyce puls. Ta muzyka pulsuje. I teraz mówię o tym dlatego, że twoje pisanie, Henryk, jest pulsujące. Ono pulsuje. Nie da się twojego pisania rozbierać filologicznie, sceptycznie, określić i zamknąć i odłożyć na półkę. Zdarzają się rzeczy warsztatowo nienaganne, zdarzają się rzeczy złożone, zakomponowane, ale które lekki wietrzyk i nie pozostaje nic po nich, a twoja poezja pulsuje. To tętno twojej poezji jest, i ja ci powiem, wspomniałeś to sam przedtem, to tętno zastępuje znaki interpunkcyjne. Tam nie ma kropek, tam nie ma przecinków i to nie przeszkadza.
Tak jest.
I to nie jest kłopotem.
To nie przeszkadza, bo jest rytm. To już
Będziemy to czytać w loży.
recenzenci o tym mówią, nie? Oni mówią, że to jest ten rytm.
Będziemy to czytać w loży w Rynku Głównym w piątek o godzinie 19.
No,
Będziemy to czytać i oczywiście się przygotowałem. Te cztery twoje wiersze <laughs> mam prawie że już na pamięć. I nie miałem żadnego problemu z tym, że tam nie ma kropek, że tam nie ma przecinków, bo ta poezja ma rytm, ma puls, jest napakowana emocjami. No, o coś tam chodzi, no.
no to
I to jest dla mnie ujmujące po prostu.
Ten rytm, który, wiesz, jest zapisany, dalej to jeszcze raz chcę powtórzyć, odpowiadam za każde słowo, czy ja nie wymyślam, to jest napisane, zapisane i ten rytm jakby się sam... Ta Adriana Szymańska, zresztą znakomita polska poetka, która jest moją recenzentką, od kilka moich tomików ostatnich recenzowała, ona to znalazła i ona mówi, wiesz, Henryk, to jest właśnie to i tutaj <laughs> nic więcej nie potrzeba.
Przeczytaj, jeżeli masz to gdzieś pod ręką, bo to jest esencja.
To ona jeszcze ona coś takiego pisze właśnie, tu jest taki, wiesz, wyciąg z tej ostatniej recenzji, parę zdań.
Świetnie ona to ujęła.
Gdy czytamy te wiersze, magiczny świat snów, marzeń i wyobrażeń poety staje się po części naszym światem. Bo każdy z nas, niezależnie od miejsca pobytu, wieku i życiowych praktyk, coś ważnego w toku życia utracił i pragnie tę stratę na swój sposób oswoić, odzyskać. Obecność w tej poezji postaci i dzieł innych twórców świadczy o poczuwaniu się Henryka Wrożyńskiego do współuczestnictwa w wielkiej przygodzie odczyniania narzędziami sztuki zła w zagrożonym dezintegracją i destrukcją świecie. To jest ta Adriana Szymańska, wiesz, to jest to tworzenie tych magicznych bytów, które gdzieś są. To jest to samo, tu jest jeszcze takie dwa, bo to ważne, to co ona mówi, to jest bardzo ważne, to co ona mówi, że ocalanie siebie wiąże się właśnie z rytuałem poszerzania obszaru penetracji świata, docierania do jego licznych wymiarów. W wierszach Wrożyńskiego dostrzegamy nawet kilka światów. Ten rzeczywisty, obecny w bezpośredniej narracji, ten, z którego przywoływane są wspomnienia poety, ten zaludniony jego zmarłymi, ten ze snów, a także ten, w którym pomnożone w wyobraźni poety zjawiska, zdarzenia i istnienia zyskują dodatkowy, magiczny byt. I to jest, wiesz, ja się bardzo cieszę, że ktoś w ten sposób to tak ładnie interpretuje i o tym pisze, wiesz, i ona powiedziała mi, że dopóki moje książki wychodzą, tam będzie pisać. To było bardzo takie, no, przyjemne. <laughs> Znaczy, się ucieszył.
Jeden z polarników, polarnika przywołuje Amundsena, powiedział takie słowa: nie zostawia się przyjaciela, nawet jeżeli jest już tylko bryłą lodu.
Dlaczego przywołuję te słowa? Odwołuję się do pamięci i odwołuję się do bryły, która już nie będzie nigdy bryłą lodu, bo jest bryłą jasności, życia, czegoś niezwykłego, o czym może napisać tylko poeta. Czegoś albo kogoś, w tym przypadku kogoś. Mam na myśli rotmistrza. Napisałeś wspaniały poemat. Nie jestem literaturoznawcą, nie jestem krytykiem literackim, na szczęście. Karmię się literaturą, bo to jest mój zawód, jestem aktorem. I mogę powiedzieć tak, że tym poematem, Henryk, przypominając twoją drogę, twój debiut, którego nie było w Krzyżu Nowohuckim, że wybrałeś drogę pod prąd, a poematem Rotmistrz wszedłeś w przestrzeń zarezerwowaną dotąd dla najwybitniejszych. Mówię to z radością, mówię to odważnie i mówię to patrząc wszystkim w oczy. Mówię, wszedłeś w przestrzeń, a nie wszedłeś do salonu literackiego. Chwała Bogu. Będzie ci coraz trudniej. Żyj i pisz.
Dziękuję. I tu teraz należałoby tak wspomnieć właśnie, że w piątek będziemy to czytać, 12, ten tekst też, który jest zapowiedzią najnowszego tomiku, który prawdopodobnie wyjdzie w przyszłym roku. To są Treny wyklęte. Te treny wyklęte będzie dużo o żołnierzach wyklętych, będzie dużo o sytuacjach, gdzie w Polsce zdarzały się zbrodnie, o których nikt nie mówił, jak chodziliśmy do szkół, których nikt nie mówił, jak mieliśmy lekcje historii, było zabronione albo zakazane, albo inne. I ja idę dalej znowu za Herbertem troszeczkę i chcę powiedzieć, trzeba dać świadectwo. Bądź wierny, idź. Bo tylko tak będziesz przyjęty do grona zimnych czaszek, Gilgamesza, Hektora, w ogóle jakiejś historii, jakiejś pamięci i tak dalej, parafrazując poetę. I po prostu trzeba dać świadectwo. I te treny wyklęte będą w tym. Szukają grobu Pileckiego. Szukają grobu Pileckiego. Nikt go nie znalazł. Tego tam jest motto z Kochanowskiego. Ten grób nie jest na martwym, ten martwy nie w grobie, ale samże jest grobem, samże grobem w sobie. Jan Kochanowski, tren 15. Tak się zaczyna Rotmistrz.
Być może jakieś spotkanie zrobimy w przyszłym roku, jak wyjdą Treny Wyklęte.
Przyjechałeś z drugiego końca świata, a mówisz i piszesz tak, jakbyś mieszkał gdzieś na obrzeżach tutaj Puszczy Niepołomickiej i przyjmował od czasu do czasu na jakąś ciepłą strawę, a to Cyganów, a to wędrowców, a to ludzi, którzy trochę idą pod wiatr, którzy lekceważą słowo moda, którzy mają po prostu charakter. Wielka radocha rozmawiać z tobą. Bardzo ci dziękuję za tę poezję, za to spotkanie, za refleksję i do zobaczenia. Dziękuję.
Dziękuję.
Do zobaczenia.
Dziękuję, Andrzej. Do zobaczenia.